Dzień dobry Państwu. Ostatnio amerykański dziennikarz C N N zaatakował Polskę, mówiąc, że po dwudziestu pięciu latach wzorowe dziecko Europy, czyli nasza Polska kochana, stała się krajem złym, który został zawładnięty przez jedną partię PiS. I jak dodaje, partia ta zawładnęła mediami i sądami. Asiu, czy według Ciebie jest aż tak źle w naszej Polsce?
No wydaje mi się, że dziennikarz nie zauważył tego, że rządy PiS są rządami demokratycznie wybranymi. To jednak no, nie jest coś, co można przyrównać, nie wiem, do tego, co się dzieje w Chinach czy w Korei.
Dodatkowo widać ewidentnie, że dziennikarz nie zna historii Polski, bo często powołuje się na słowa jak mówią, jak słyszymy, jak twierdzą, czyli taki poniekąd głuchy telefon. Być może ta...
To jest takie bardzo mało merytoryczne zagranie, wydaje mi się. To znaczy zawsze można się powoływać na coś i zrobić łańcuszek, który do niczego nie prowadzi.
No, a jeszcze wspomnijmy o nagraniu z grudnia tamtego roku, gdzie dziennikarz pokazał Polskę z bardzo złej strony, tej, która jest jak Rosja i Turcja. Muszę, Asiu, powiedzieć jedno. Albo dziennikarz nie ma wiedzy, albo jest cynicznym manipulatorem. A odsyłam Państwa do artykułu na telewizja polska dwadzieścia cztery kropka p l. Zapraszamy.